U nas? Ja jsem neviděl žádného akurat. Nevím, koho mám znaleźć. Jakubik.
A o grze co pan powie?
Parę słów o meczu?
Co ta Unia tak dołuje, trenerze?
Tego meczu, no ja myslím, že musím uznat silu Cracovii v dzisiejszym meczu. Byli ambitní, walczyli od początku a nie dali nam vůbec miejsca na prostoru a měli vlastně w pierwszej tercji było widać, że 14-2 nas przestřelili, takže teoretycznie se hrál na jednu bramku a tak vlastně położyli zakład vlastně dzisiejszemu meczu w tej pierwszej tercji a ja myslím, že jsme neměli vůbec nějakou šancu v dzisiejszym meczu.
42.
Dziękuję. Trener Rohaček.
Nie, no to tu Karol powiedział, ta pierwsza tercja, początek drugiej, nie? Tam se to zlomilo a už później ten mecz se dogrywał. Także my jsme chcieli grać agresywnie, blisko, dało se nam tam strzelać bramki, że wiadomo, byli tam i błędy, także ja mogę być zadowolony, a który z wyniku, a Cliff najlepszy.
Dziękuję, tak?
Tak, zasłuży za.
Dziękuję.
Trenerze, co jest z kontuzjowanymi graczami? Kontuzje Krajczego i Rzadki. Co to za kontuzje poważne? Co to jest?
No, jutro uvidíme s Krajčím, jestli nastoupí do meczu byl na jednom zamku na Slováka. Má Lengotku, koleně.
Łękotkę uszkodzoną, tak?
Nie?
Chlupavka je chlupavka, Lengotka?
No, no, meniskus, ne?
Łękotkę już?
Ne, menisku ne, ale jak máš to, tak máš chlupavka, co je,
Aha, mezi tím
Rzepka!
Řepka, ne?
no, tak ten má, tak on by teoretycznie měl jít na záběh, ale já myslím, že až po sezóně měl by protézu měl by hrát v nedělu, takže tak myslím a Zaďko ve wtorek nastoupí, má týden volné, má tam na noze má taky otok nebo takový problém a Modrzejewski angina.
Rzepka. Na jak długa kontuzja? No. To kto inny?
A Modrzejewski angina.
A może nie. Trenerze, a tu z kontuzjowanymi podobno Paświt już zaczął trenować, tak?
No tak, ale to dopiero.
Był na lodzie, jak to wygląda?
Proszę?
Jak wygląda? Czy noga nie puchnie, czy może...
No nie, to są dwa treningi, także tam jeszcze poczekajmy.
Ale w porządku na razie, tak? Czy na treningi?
Tak, no.
A Biela kiedy do gry?
No myślę, że jakiś mecz ostatni, przedostatni możliwe, że zagra.
A na razie Kosidło nie do gry też, tak?
To też nie, też kontuzja barku, też leczy się.
A co z Sinką? Czy on będzie w ogóle na play-offy, czy wypadnie ze składu?
W poniedziałek wraca, także zobaczymy, jak jego organizm zareaguje w poniedziałek.
Dobrze, czy są jeszcze pytania?
Trenera z Oświęcimia. Przed Wami drugie ciężkie spotkanie z GKS-em Tychy. Zdążycie się pozbierać do niedzieli?
To musimy se pozbierać, no tak nevím, musíme je změna ve składě, protože tak nemůžeme grát, ale já myslím, že tento týden vlastně no 10 dní a nevidíme nebo sílu obcokrajovců, jestli to je Flaša, jestli to je Tabáček a máme tu dużo obcokrajovců a není to vidět na ledě, takže jestli to mají grát po lize, tak to musí být na ledě znát. Takže já jim nepřekážem jako trenér, já myslím, že to není o systému, ale ti zawodníci, co tu jsou, tak musíme jim naložit, no. Ať tu družinu pociągną do przodu.
Ale Unia też może Wam trochę pomóc, prawda? To utrzymanie pozycji lidera. Też jedziecie na ciężki teren, na Jastrzębie.
No, tam no, teoretycznie może, ale ja bych wolał sam si to zabezpieczyć, to znaczy punktować w Jastrzębiu, a jeżeli to życie Oświęcimiu, aby wygrał z Tychami, no to tym lepiej, ale dla nas jest fundament wygra w Jastrzębiu.
Liczyć na siebie.
Stara dobra zasada.
W takim razie, jeżeli nie ma więcej pytań, dziękuję obu trenerom.
No, třeba málo, takže
No.